Cześć, tu Wojtek Owczarek.
I Piotrek Sójka z zespołu IRA.
Apelujemy do wszystkich uczestników ruchu i pieszych o ostrożność na drodze
I kulturę przede wszystkim.
I uprzejmość.
To myślę, że to jest bardzo dobra kampania. Zawsze trzeba uważać na drodze i zawsze być skoncentrowanym, żeby po prostu nie zrobić nikomu krzywdy i każdy musi się liczyć z bezpieczeństwem na drodze i dążyć do tego, żeby nie było wypadku.
Zachęcam do tego, aby być kulturalnym na drodze, uprzejmym, nie budzić agresji. Zacznijmy to od Radomia, żeby to rozeszło się na całą Polskę, żeby to Radomskie było regionem kultury na drodze.
Widząc wypadek czy uczestnicząc w wypadku lub kolizji drogowej, mamy obowiązek przede wszystkim zatrzymać się, ale w sposób bezpieczny, żeby nie spowodować dodatkowego zagrożenia. Jeżeli mamy do czynienia z wypadkiem drogowym, czyli z sytuacją, gdzie są osoby ranne, to po zatrzymaniu pojazdu w sposób oczywiście bezpieczny należy zadbać o bezpieczeństwo w miejscu zdarzenia w taki sposób, żeby nie doszło do pogłębienia skutków tego zdarzenia i powinniśmy udzielić pomocy, mamy obowiązek udzielić pomocy osobom poszkodowanym, jak również wezwać załogi pogotowia ratunkowego, jak również wezwać policję na miejsce zdarzenia. Dodatkowymi obowiązkami ciążącymi na uczestnikach takiego wypadku drogowego jest możliwe zabezpieczenie bezpieczeństwa do czasu przybycia służb w miejscu zdarzenia oraz niewykonywanie czynności, które mogłyby utrudnić ustalenie, jak doszło do tego zdarzenia. Wystarczy zadzwonić na numer 112, tam operator odpowiednio pokieruje i zawiadomi pozostałe służby. Jeżeli nie potrafimy udzielić fachowo tej pomocy, to starajmy się ustalić stan tych osób, zawiadomić. Najważniejsze jest, żeby zawiadomić służby. One w ciągu kilku minut przyjadą na to miejsce zdarzenia, ale czuwajmy nad tymi osobami, wypytajmy je, jak się czują, jak się nazywają, czy mają jakieś dolegliwości, bo może się zdarzyć, że po paru chwilach ta osoba straci przytomność i ta wiedza uzyskana od tych osób w tej rozmowie będzie bardzo przydatna służbom ratowniczym w celu udzielenia pomocy takiej osobie.
Kampania jak najbardziej bardzo dobry pomysł, popieram ją w 100%. Mogę zachęcić wszystkich do kulturalnego użytkowania naszych dróg, przede wszystkim szacunku dla innych użytkowników, zarówno dróg, jak i pieszych.
Każda akcja, która dotyczy kultury, jest cudownym środkiem do poprawienia chociażby o procent, chociażby o kilka promili, a co zaowocuje w przyszłości jak gdyby wzrostem tej kultury na drodze. Jeżdżąc na odpowiednim poziomie, z odpowiednią kulturą, Myślę, że jest w stanie przynieść bardzo wielkie efekty. Ja jestem absolutnie jak najbardziej na tak, za każdą tego typu akcją jestem gotów w niej uczestniczyć.